Powiedziano nam, że oba te ciała wyrzucone pod różnymi kątami i z różnymi prędkościami muszą upaść w tym samym miejscu, czyli zasięg rzutu musi być taki sam. Czyli Z1 jest równy Z2, no to porównamy znaczy zamiast Z1, Z2 wstawiamy te wielkości, wstawiamy i każą nam obliczyć stosunek prędkości, to tak przekształcamy, że po jednej stronie był stosunek prędkości, czyli dzielimy przez to V2 kwadrat, mnożymy, G się skraca, jak pomnożymy przez G obie strony i ten dzielimy przez ten sinus 2 alfa, alfa 1, on przejdzie tu na dół. No jak już pamiętamy, że w takich równaniach, gdzie jest tylko mnożenie, dzielenie, literki przechodzą po prostu na skos, tak, z dołu do góry, na drugą stronę i odwrotnie. Więc G się skróci i po przekształceniu uzyskujemy takie równanie. Można to zapisać jako V1 przez V2 do kwadratu całość i żeby obliczyć stosunek V1 przez V2, to bierzemy pierwiastek obu stron i otrzymujemy takie wyrażenie. Ale tu w tym zadaniu najważniejsze było wyprowadzenie wzoru na zasięg, na czas ruchu, czas wznoszenia, czas opadania i na zasięg w rzucie ukośnym. To było tu może ważniejsze od samego zadania. To jest drugie. To jest kolejne zadanie, to jest zadanie 1.27, strona też 77. 1.27, to muszę pokazać to zadanie. 1.27, no to jest ten rysunek. O, powiększę, to chyba widać. O, z dwóch wież o jednakowej wysokości H równa się 100 metrów, to jest ta jedna wieża i druga wieża, odległych o L równa się 50 metrów, wyrzucono poziomo jednocześnie dwa przedmioty, patrzę rysunek obok, czyli to jest ten rysunek, z prędkościami V1 równa się 10 metrów na sekundę i V2 równa się 15 metrów na sekundę. Po jakim czasie zderzą się te przedmioty? Drugie pytanie, na jakiej wysokości dojdzie do zderzenia? No i to jest rzut poziomy tak samo, ponieważ ta prędkość jest mniejsza, to zasięg będzie tu, to ciało padnie tu bliżej, tą drogę w kierunku poziomym to ciało przebędzie krótszą niż to drugie ciało, ono upadnie odtąd aż tu gdzieś, to czyli dłuższą drogę pokona, ponieważ w kierunku poziomym, ponieważ V2 jest większe. No ale co jest tu ważne, że oba te ciała w kierunku pionowym nie mają prędkości początkowej, więc znaczy mają prędkość równą 0, powiem inaczej. Więc w kierunku poziomym, pionowym, przepraszam, będą poruszały się ruchem jednostajnie przyspieszonym z takim samym przyspieszeniem g i z taką samą prędkością początkową, to oba te ciała cały czas będą na tym samym poziomie. Więc jeżeli będą się do siebie jeszcze zbliżały, no to wcześniej czy później muszą się zderzyć. Czyli w kierunku pionowym one będą tak samo na tej samej wysokości, coraz niżej, ale na tej samej wysokości, czyli w którymś momencie muszą się wtedy zderzyć. No i teraz przystąpmy do obliczenia.
Ja to narysowałem po swojemu, więc zapiszmy dane. Wysokość tych wież to jest H, H małe, L to jest odległość między tymi wieżami, prędkości V1 i V2 tych ciał, przyspieszenie ziemskie przyjmiemy 9,81. No tak wynika z ich odpowiedzi. I teraz szukamy czasu, po którym się zderzą i też tą wysokość, na jakiej to zderzenie nastąpi. Czy tu się zderzą w tym miejscu na pewnej wysokości H, ponieważ już H małe jest zajęte, no to oznaczmy to H duże. Oni oznaczy H Y, ale my nie będzie, u nas będzie duże H. I teraz do momentu zderzenia tu w kierunku pionowym oba te ciała przebędą drogę S. Ale najpierw obliczmy czas, po którym się zderzą, więc w kierunku poziomym do momentu, o tu jest moment, znaczy miejsce uderzenia, czyli ten punkt znajduje się nad tym punktem. I teraz w kierunku poziomym pierwsze ciało przebyło drogę stąd dotąd, taką drogę S1 do momentu zderzenia, a drugie ciało w kierunku poziomym przebyło drogę S2 do miejsca zderzenia i obie te drogi pokonane zostały w tym samym czasie. W tym samym czasie. No to zapiszmy związek między odległością między wieżami L i między tymi drogami przebytymi, czyli to L jest równe S1 przez S2. No a obie te drogi są pokonane w tym samym czasie, no to jest ruch jednostajny, więc będzie prędkość pierwszego razy ten czas i prędkość drugiego razy ten sam czas. To jest droga przebyta przez kierunku poziomym przez drugie ciało i te dwie drogi muszą dać w sumie to L, skoro mają się właśnie po tym czasie zderzyć, czyli muszą być w tym samym miejscu. No to wstawiamy w miejsce S1, S2 te wyrażenia, wstawiliśmy, można czas wyłączyć przed nawias i jedyną niewiadomą jest właśnie ten czas. Przekształcamy, wstawiamy, obliczamy, wychodzi 2 sekundy wychodzą. Teraz mamy obliczyć tą wysokość. No, ta wysokość, na której się zderzyły, to będzie równa różnicy między wysokością tych wież, a drogą przebytą od momentu wyrzucenia do momentu zderzenia. Czyli ta droga S jest pokonana w tym czasie delta t, który właśnie obliczyliśmy, tych 2 sekund. No a ta droga to jest droga w kierunku pionowym przebyta ruchem jednostajnie przyspieszonym, bez prędkości początkowej, z przyspieszeniem a równym g. To już dzisiaj było to, więc wzór na tą drogę S to jest, już nie ma prędkości początkowej w kierunku pionowym, więc wystarczy ten drugi wyraz a delta t kwadrat przez 2, a to a u nas jest równe g. No i teraz wysokość, na której się spotkały, czyli ta wysokość h, to jest ta wysokość wieży całej pomniejszona o tą drogę przebytą w kierunku pionowym, o to S właśnie. No to Wstawiamy, czyli w miejsce S wstawiamy G delta T kwadrat przez 2, to wstawiamy. No i można by, więc wstawiliśmy w miejsce S właśnie to wyrażenie. Jakbyśmy chcieli wyrazić tą wielkość poszukiwaną tylko przez te literki początkowe, czy te dane początkowe, to trzeba w miejsce delta T wstawić cały ten wzór L przez V1 plus V2, ale ponieważ my obliczyliśmy już ten czas, to tu przy obliczeniach liczbowych to uprościmy sobie życie i nie będziemy do tego wzoru wstawiali, tylko do tego pierwszego wzoru. I w miejsce delta T wstawimy od razu już tą wartość 2 sekundy, czyli H to jest 100 metrów, G 9,81 metra na sekundę do kwadratu, ten czas już obliczyliśmy, to jest 2 sekundy, 2 sekundy i przez 2 sekundy do kwadratu to jest 4 sekundy do kwadratu, czwórka się skróci z dwójką, to będzie tu 2, zostanie 2 razy 9,81 to jest 19,62 i wychodzi wtedy 80,38 metra. No to już mamy. I ostatnie jeszcze zadanie, które dzisiaj nam się uda zrobić, ale ono właściwie jest to ostatnie z tej klasyki fizyki. Ono nie powinno być w tym dziale, bo tak naprawdę elementy dynamiki tam się pojawiają i powinno być raczej w dynamice już, ale skoro chcą, to my co wiemy. Zadanie ostatnie, to jest ostatnie właśnie tej klasyce fizyki. Jest to zadanie 1.28, strona 77. No to na razie przeczytajmy treść. Znaczy ono nie do końca jest sformułowane, trzeba tam się domyślić pewnych założeń, które tu przyjęli, ale zaraz to wyjaśnimy. Czy 1.28. Samolot zakreślił w powietrzu okrąg o promieniu R duże równa się 500 metrów w płaszczyźnie pionowej. Przy jakiej prędkości samolotu maksymalne przeciążenie działające na pilota osiągnie wartość A równa się N razy G? Oblicz tę prędkość dla N równego 5. Tu nawet jest niepoprawne sformułowanie, już nie będę w to wnikał. Teraz przetłumaczę to na polski. A więc tak, wypiszmy dane. To R, A, R ile się to równa? 500 metrów. No to ja muszę napisać to 500 metrów. Więc jeszcze raz. No już jest. R, promień tego okręgu, po którym ciało się porusza, samolot się porusza 500 metrów, a jest n razy większy od przyspieszenia ziemskiego. N każą nam przyjąć na końcu 5 i wartość przyspieszenia ziemskiego. No i to tu też i szukamy prędkości, przy której właśnie to przeciążenie jest takie, jak tu nam podano.
I teraz no, nie jest to takie banalne wcale na początku zadania, więc co oni zakładają? Że ten samolot porusza się w płaszczyźnie pionowej, czy tak, ruchem jednostajnym po okręgu, ze stałą prędkością v. Nie jest tam to jasno powiedziane, ale takie założenie jest tam przyjęte, czyli porusza się ruchem jednostajnym po okręgu w płaszczyźnie pionowej. No i tu właśnie wkracza dynamika. Warunkiem każdego ruchu jednostajnego po okręgu jest działanie siły wypadkowej, zwanej siłą o stałej wartości, skierowanej do środka okręgu, zwanej siłą dośrodkową, ale ważniejsze jest stwierdzenie, że to jest siła wypadkowa i wzór na tą siłę dośrodkową to jest masa razy przyspieszenie dośrodkowe, czyli m razy v kwadrat przez r, czyli mv kwadrat przez r. A co to jest siła wypadkowa? Siła wypadkowa to jest suma wektorowa wszystkich sił rzeczywiście działających na ciało. I jakie siły działają na ten, właśnie naszym ciałem, na którym my się skupimy, nie będzie samolot, tylko ten pilot, który znajduje się w tym samolocie. Czyli załóżmy, że ta kulka nasza to jest pilot, który w tym samolocie porusza się razem z samolotem ruchem jednostajnym po okręgu. Czyli na tego pilota musi działać siła wypadkowa o stałej wartości, skierowana do środka okręgu, równa tyle i właśnie, więc tu ją narysowałem. To jest ta siła FW, to jest ta siła, tu jest tak samo długa, jak i tu. Gdybym rysował tu, to też była ta siła FD, byłaby tak samo długa w każdym momencie i skierowana zawsze do środka okręgu. Więc na razie skupmy się na tej sile wypadkowej, to jest ta siła FW, czyli FD, tak ją się oznacza, i tu, i tu jest taka sama. To jest ta siła, koniec, i tu jest jej wylot, tu jest wylot. I skąd się bierze ta siła, właśnie w którym momencie, skąd się bierze ta siła realnie w przypadku tego przypadku, znaczy tego pilota? No, działa na pilota siła grawitacji, czy ciężar, czyli zarówno gdy samolot jest tu, to dla pilota działa jego ciężar i również gdy jest tu, działa ciężar o tej samej długości. Ten wektor tu to Q i tu to Q jest tak samo długie, no bo ciężar jest taki sam, no przy tych małych zmianach wysokości nie uwzględniamy zmiany siły grawitacji, bo jest tak minimalna. Ale co jeszcze działa oprócz ciężaru dla pilota, który jest w samolocie? A ten samolot naciska na niego. I teraz samolot naciska na niego do środka okręgu, czyli ta siła Fn, którą samolot naciska na tego pilota, jest skierowana do środka okręgu, czyli naciska na niego w tym kierunku. I no właśnie. I teraz Skąd się bierze ta siła wypadkowa? Ta siła z sumy siły tej nacisku i siły z ciężaru. To jest suma wektorowa Fn i Q. I to Fn musi być takie, żeby po dodaniu do Q dało nam siłę wypadkową taką właśnie. Czyli ta różnica długości jest równa temu Q. Bo ten ciężar gdyby częściowo neutralizuje działanie tej siły nacisku i dopiero wypadkowa tych dwóch sił Fn i Q to jest to właśnie FW. No ale teraz co jest tu na górze? No, ta siła wypadkowa musi być taka sama, Q jest do dołu skierowane, czy zgodnie z tą siłą, to ta siła F nacisku, którą ten samolot musi naciskać na tego pilota, musi być teraz krótsza, bo teraz suma, te wektory są Fn2 i Q są tak samo skierowane i w sumie muszą dać też siłę FW o takiej samej długości co tu. Czyli siła, jaką samolot naciska na pilota tu na górze, ta Fn2 jest mniejsza od siły Fn, którą samolot naciska na pilota, gdy jest samolot w tym najniższym położeniu. Czyli najmocniej na pilota samolot naciska właśnie tą siłą. I właśnie gdyby ten pilot stał na powierzchni Ziemi, to siła, jaką Ziemia na niego naciskałaby, równoważyłaby jego ciężar, byłaby równa ciężarowi. Czyli ta siła Fn, gdyby on stał na płaskim podłożu, to byłaby równa ciężarowi. A teraz widzimy, że ta siła Fn jest większa od ciężaru, czyli mówimy o przeciążeniu. Mówimy o przeciążeniu właśnie. I teraz co oznacza to N, że A jest równe N razy G? To mówi nam to tyle, że ta siła, jaka naciska na pilota, będzie N razy większa od jego ciężaru. N razy większa od jego ciężaru. To N musi być większe od jedynki wtedy, jeżeli mówimy o przeciążeniu. I tak to rozumiemy, czy A jest równe N razy G, to znaczy tylko mówimy, to mówiłem tyle, że ta siła nacisku musi być N razy większa od ciężaru. No i teraz napiszmy związki między tymi wektorami. Więc siła wypadkowa to jest ta siła dośrodkowa i siła wypadkowa tu, w tym najniższym położeniu, czyli długość tego wektora FW, tego wektora, to jest równe różnicy długości Fn i Q.
W miejsce Fn wstawimy siłę n razy większą od ciężaru. Ciężar to jest mg, czyli w miejsce siły Fn wstawimy siłę n razy większą od ciężaru, bo każą nam przyjąć, że jest takie przeciążenie, że siła nacisku jest n razy większa od ciężaru, a Q to jest mg. No to wstawiamy. W miejsce FW wstawiamy siłę dośrodkową, w miejsce Fn właśnie n